Taka ciekawostka dla właścicieli M T zero dziewięć. Mam dwadzieścia trzy kilometry na rezerwie przejechane. Eee, no i zaleję pełen kibel. Zobaczymy, ile, yy, ile tu jeszcze w tym zbiorniku zostało. Nie lubię tak jeździć na rezerwie, dlatego kończę ten, ee, tą próbę. Ale zaraz zobaczymy, ile wyjdzie. czternaście litrów ma zbiornik, no zobaczymy, powinno tam wejść z dwanaście, trzynaście. Zaraz się okaże. Muszę zatankować, bo nie dojadę. Dwójka.
Tu jest tylko parle italiano, czy...
Co?
Tu jest tylko parle italiano, czy też można inny język?
Chyba można. Ale tu nic nie trzeba specjalnie kombinować. Czekaj, ale on tu jeszcze musi mnie zapytać o dystrybutor, nie?
To znaczy się, który ten, nie?
Tak. Ten. Dobra. Zbiornik czternaście. Litr dwadzieścia. To tak dwanaście osiem mi weszło, a czternaście niby zbiornik. Czyli jeszcze mogę śmiało jechać do bazy. Co, jeszcze ci odsunąć? Dasz radę? Daj ci otworzę.